Muszę coś zjeść. Znaczy muszę coś oglądać do jedzenia. O! Żółwia truskawę.
Uwaga widzowie, organizujemy konkurs na darmowego suba. Pierwsze 10 osób, które pomoże Witkowi z obroną przed tymi strasznymi potworami i wpisze na czat Gucio Tarcza, dostanie darmowego suba na pół roku. Jedyna taka okazja, spieszcie się. No powiem ci Worek, że zajebiście bezpieczny masz ten domek, nie myślałeś może, żeby jebnąć wiadukt przed wejściem?
To Reanunu. Reanunu zaginął.
Było kiedyś w pewnym mieście wielkie
Witam, możesz wytworzyć już kosę, pozdrawiam.
Nie mogłem, miałem jednego bona.
poruszenie. Wystawiano niesłychanie piękne przedstawienie.
Like.
Wszyscy dobrze się bawili, chociaż było.
A to intro dobre było.
Gdzie?
Powiedz mi, jak ty klikasz myszkę do mi, czy ściągasz myszkę do dołu?
Dobra, jem, nie będę gadał dużo.
No wiem, że źle.
Nie, ja nie pytam, ja nie powiem, ja nie stwierdzam, czy dobrze, czy źle, tylko zapytałem się, czy robisz to.
Witaj Guciu, ostatnio miałem taką sytuację, że mój kolega miał rozwolnienie, więc zacząłem mu
No nie, ja próbuję głowy tak.
No ale ja rozumiem cię, ale patrz, jak strzelasz, no nie?
robić fisting, aż mi się zesrał na rękę.
No.
Po czym przypomniałem sobie, że jestem głodny i zacząłem delektować się tymi czekoladowymi
To z każdą kulką, którą wypuszczasz, jak każdą kulką jak strzelasz, to tak jakby lekko myszkę bierzesz. Okej, no mogę. Tupnęła? Czy to ty tupnęłaś? Bo nie wiem teraz.
Nie ja.
Dobra. Ale miałaś laga mózgu, prawie zginąłem przez to. Bo zanim mi odpowiedziałeś, on wyszedł. <laughs>
Co się spinasz tym kotem?
Jajco.
<laughs> Co jest kurwa?
Ja się proszę, żeby ci odpowiedzieć czasami. Masz swoje teksty.
Nie no. Jakiś taki...
No bo wiesz, do kota się gada, ale ja po kociemu nie rozumiem.
Do psa też się gada jak coś. Panie kochany, niech będzie pouczenie.
O co chodzi, kurwa? O co tu chodzi?
Nie no, normalki grasz albo ten. Jakikolwiek tryb, to zbierają ci te punkty.
Dobra, odblokowałem deadlocka. To nie jest deadlock.
ISO.
B się po prawej.
To akurat się nie śmieję, bo to samo mógłbym zrobić.
40.
Dobra. A nie, on to...
Dlatego, no zasłoniłaś bombę tym. <laughs> Tak, te twoje takie to, co się otwiera, takie zielone i ten.
Ja zasłoniłam bombę?
I ja nie widziałem przez to, gdzie on poszedł, on przeszedł i...
Bombę?
Dlatego, no zasłoniłaś bombę tym. <laughs>
Ja nie!
Czekaj.
40.
Dobra. A nie, on to...
Dlatego, no zasłoniłaś bombę tym.
Co jest kurna? Słychać przecież po prawej, że jest Kejo. <clears throat> Tu, słychać, jak da się na maksa, że przeładowuje broń. Nawet paka jest tam. Chyba czekaj, że...
<laughs> Tak, to twoje...
Ja zasłoniłam bombę?
Czekaj, bo faktycznie może zasłoniła.
Dlatego, no zasłoniłaś bombę tym. B się po prawej.
40.
On tam cały czas siedzi. Cały czas siedzi ten Kejo tam.
Dobra. A nie, on to...
Dlatego, no zasłoniłaś bombę tym. <laughs> Tak, to twoje takie to, co się otwiera, takie zielone i ten.
Ja zasłoniłam bombę?
I ja nie widziałem przez to, gdzie on poszedł. On przeszedł i odwoił bombę w tym stojąc.
O. <laughs>
Bo to nie zabija, to nie jest letal, to rozstawia mu 1 HP. I on sobie na 1 HP tam stał i po prostu rozbroił bombę.
Ale ściana była z drugiej strony.
Nie, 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 ja nie mówię, mówię o tej kulce, co była na BS-ie. Chyba że to ktoś inny rzucił od nas, no nie wiem.
Masz ten? Kupić?
Tak, już. To, że to i tak zasłania, nieważne to jakiego kolorku to będzie.
Spajka nikt nie wziął.
Ale to nie ja, to nie moje było.
Leży. Poczekajcie chwilę, ja zultuję.
Spajka nie mamy.
Ej, nikt nie wziął tego. Czemu tym zielonym nie wziąłeś?
Ja już do końca gry się nic nie odzywam, po prostu gram, bo ja już czwartą rundę przez to, że rozmawiam z kimś, argumentując na temat czegoś, co w ogóle nie wiem.
Dwóch CT.
Może mi cukier spadł, bo ja nie piłem coli przez całą noc w ogóle.
Kurwa. Ty, to teraz mam wrażenie, że jest o wiele lepiej w stosunku do tego, co było 8 miesięcy. Tak jakby zmiana na dobre w sumie. Nie wiem, jak my w trójkę gramy, to pełna kulturka jest.
Dlatego tak się wkurzam.
Serio się przyjemnie gra.
Bombę masz, Dominika, czemu naokoło z bombą? I gościa mam na dole już.
O kurwa.
I drugi koło mnie. Bije się z dwoma już.
Na dole jest.
Dole, nie chcę mi się już grać. Czemu my z bombą chodzimy do marni? Jak mamy planta, no.
<laughs> Czemu on po mieszkaniu rozchadza to?
Ja dlatego chyba wolę normale grać, bo ja się nie tak na tych normalach, tylko 30% jest wtedy. A na rękę mi płakać się chce. Jak proszę, żeby na BS-a weszli, a lecą pół mapy dookoła, bo wyje na mnie. No wkurza mnie to.
Dobra, ja nie biorę tej bomby. No wzięłam bombę, bo zostawili wszyscy. Te bomby, nie będę brała.
Ale to nie chodzi o to, nie chodzisz z teamem w ogóle. Chodzisz zawsze gdzie indziej.
Jak byłam z Steve'em, ale jedna osoba padła.
Sama tam po... No tak, a ja, dlaczego ja z ziomkiem potrafiliśmy wejść na BS-a, jeszcze zabić gości i strzelałem się przez minutę z gośćmi.
Kamil, kup.
No bo to szkoda jest, bo ja nie to, że obwiniam kogoś czy coś, tylko no sami sobie
Kup se.
Nie.
w***mamy tym, że mają. Ja już teraz biegam po prostu FFA, bo jestem f***ny. Po prostu.
Rozumiesz, k***. Tej rejnie profilaktyczne ten.
Idę po ogórka.
Tej rejnie za cheating. I wallhack dopisz się. Nie mógł wiedzieć, że tu stałem nawet. No nie ma opcji. Nie ma opcji. Co za śmiecie. I dlatego nie chce mi się grać w tą grę, no. Dlatego mi się nie chce grać w tą grę. Muszę delay ustawiać, bo się nie da inaczej. To ty snajpisz. Świetnie. Już dalej. I czy to trollowałeś, czy nie, koło mi to lata. Już gówno będziesz do końca na tym streamie.
A coś znowu chyba, jeden na pewno.
U mnie? On nawet za kamerę ustawia. Nie wiem, ja im wszystkim daję reporty po kolei, bo to jest niemożliwe.
Co rundę ich napierdalam.
No tak, no bo dokładnie wiedzą, w którym miejscu stoję do milimetra, no nie? I mi się nie chce w to grać już, jak coś. Tam ktoś jest albo za dużo widzi. Tak czy inaczej ktoś dostanie bana, mi to koło lata. Ja później ticket na to zrobię i tyle, bo nie chce mi się na debilnych.
Dobra, ostatni.
O. Bo oni muszą dać albo HLTV, albo zacząć to weryfikować, bo to jest podobne takie granie w to. Jak ktoś się filuje w ekran i się tłumaczy, że o, nie czytuję, tylko gapię się w ekran. Przecież to debilu to samo.
Ale Syzyf. <laughs>
Wyłączam ekran na następne rundy.
Wiecie, jaki jest problem? Że pewnie są teraz takie haksy, że ciężko byłoby to wykryć. Pewnie są nawet takie, co uwzględniają błąd. Jakiś tam 1%, 2%, żeby nie były takie one-tapy. Ciężko, kurde, nawet jak będziesz patrzył jako osoba, to powiesz, nie no, tu by trafił albo coś.
Nie będziecie mogli patrzeć, sorry, ale chcemy to wygrać. Wzmocnić środek, to jest kluczowe. A, niestety, przez to, że masz echo, słyszą na streamie, co mówię, ja się mutuję. Nie wiem, kto ma echo. Ale na streamie przez to słychać było teraz, co robimy. I runda jest z***na.
No.
Pyk, pyk.
Ten ziomek miał diament.
Nie szkodzi, co by nie miał, patrzył w ekran, Domi.
<laughs> Z diamentu jeden.
Tak. Jest gównem. Ja się nie dziwię, że snajper. Rozumiesz, snajper jeszcze diament ledwo wbił na tym. No gratuluję, ja bez snajpienia wbijałem z palcem w dupie diament. Ćwierć.
Ale ja już nie gram, wywij mi.
Ilu?
Dwóch. Na pewno.
Na czas.
O kurde, ale mnie...
Ale to. Ja go widziałem w ogóle wcześniej. Dostał z 80. Ja się muszę mutować, bo wy nie dacie infa, tylko mówicie, ile HP ma.
A to mi bardziej przeszkadza niż pomaga, bo ja się od razu irytuję, że nie wiem gdzie, a wiem ile.
No ale widziałeś ich teraz.
No ale teraz tak. Ale wcześniej jak ginęłaś. Tam ktoś ginął.
Mm.
To chodzi, żeby dać szybciej to info, bo ja nie wiedziałem. Później słyszałem, nie wiedziałem, czy od prawej do lewej przybiegam, czy... Tak mi się wychylił wcześniej, zabiłbym go, jakby biegł z tą bombą, rozumiesz? Bo widziałeś, ile mi zabrakło, żeby go zabić. Ułamek sekundy wcześniej mi się wychylił, gdybym go zabił, jak biegł z bombą, zanim splantował. Smacznego. Już jest tam gość. I ginę. Dobra, nie gram już. Nie chce mi się, sram na
Co? Czemu? No.
wysnajpiące p***ne, żebyście tak bez kitu nie mogli grać w tą grę. Bez kitu, życzę wam tego. Żeby wam niemożność grania w tą grę przyszła.
Nie no, tu jest kontakt. To jest akurat kontekst, co zostałem urwany, że w tej grze go snajpnęli i to doprowadziło finalnie do tego.
To jest k***skie zachowanie, no nie? Człowieku, 10 osób na środek mapy biegnie na solo, tak nie gra zjebane.
Dziękuję bardzo.
Ej, zobaczcie, w jakich czasach żyjemy. Zobacz, oni w czterech z telefonem, tu ziom z telefonem, tu ziom z telefonem, tam
Ale to akurat jest prawda. Jak ja czasami wyjdę na zewnątrz, podkreślam czasami, i popatrzę tak na ulicę, albo jak gdzieś siedzisz, to kurwa wszyscy. No to wygląda jak choroba jakaś, albo jak jakiś, nie wiem.
babka z telefonem, tam gość z telefonem, tu obok nich gościu z telefonem.
Chuj wie co to jest.
Rozumiecie to?
No i nic, no.
Każdy z telefonem.
Dziwne.
Ale ja nie mówię, co mają robić w metrze. Chodzi o to, że po prostu telefon jest przedłużeniem ręki dla ciebie teraz. Twoim k***em, którego nosisz cały czas w gaciach przy sobie.
Nie było tak kiedyś.
I się z nim nie rozstajesz. Rozumiesz, o co mi chodzi? Już wie, że jest źle. On już wie, że jest źle, bo już widzę po jego minie. Że wie, że zaraz będzie przypał.
Embrace me.
Przytuli go i mu dźgnie. No typowe rzymskie zachowanie. W tamtych czasach. Ja oglądałem. Po prostu interesowałem się Rzymianami dużo. Problemem w tamtych czasach Rzymu i wszystkiego, tego Cezaro, bla bla bla, wiecie, o co chodzi, było to, że miał obsesję na punkcie władzy, dominacji, piękności swojej własnej.
<laughs>
On był narcystyczny i co jeszcze.
Ja się nie śmieję, że to tak nie jest, ale że on zna, <laughs> że...
I to nie trudno było się kapnąć, że wiesz, to raczej będzie jednostronny pokój. Ja to takie rzeczy lubię. Czajcie, w taki sposób oni to robili. Że wycinali to w skale tak jakby i podnosili to, k***a. Tylko jak to przetransportować? No nie?
Giganci.
P***ane. Grałem Detroit, przeszedłem i drugi raz zaczynałem, ale już nie ten. Cześć kocho, tak w ogóle.
Jebany foliarz?
Też mnie to zawsze zastanawiało, jak to jest k***a możliwe, że oni transportowali takie k***a parę tysięcy ton, k***a, paręnaście tysięcy ton, k***a, takie, a oni to transportowali.
Nie. To jest pojebane. Ja też jestem foliarzem.
Teraz nie masz jak tego przenieść.
Of our claim was the excavations
Ja to zawsze mnie to fascynowało.
Widzicie to? Zobacz. Patrz uważnie, co się dzieje. Wyobrażasz to sobie? Że to lewituje? Będę wam czytał. W roku 1939 szwedzki doktor o imieniu Jarl was brought to a Tibetan monastery to treat a high lama. A, został sprowadzony do Tybetu, żeby wyleczyć jakiegoś wysokiego kapłana, tam jakiegoś tego lamę, nie wiem, może to Dalaj Lamę, nie wiem.
Nie no.
Zobaczymy dalej.
Nie no.
Został tam na bardzo długo
<laughs> Może tak? Może nie.
i zacieśnił więzi tam z Tybetanami, czyli był kumplem.
Chuj wie.
Pewnego dnia mnisi zabrali go na wielki klif, gdzie stworzyli ścianę. 250 metrów od krawędzi klifu leżał bardzo wielki kamień. 19 muzyków, czyli 19 mnichów z instrumentami muzycznymi bo było ustawionych w odpowiedni sposób, żeby precyzyjnie 63 metry od obiektu. Oni używając trąb, dźwięku i bębnów podnosili 10 czy 20-tonowe obiekty. I teraz tak, 13 bębnów różnej wielkości, bo to muszą być odpowiednie częstotliwości dźwięku. Przygrywające im przy trąbkach, każda przy 3 metry odległości, 3-metrowa, każda 3 metrów długości.
Nie no. Shut up. Ale może...
I mnisi zaczęli grać na trąbkach, bębnach i resztę instrumentów i modlili się przy tym i po 4 minutach kamień zaczął się trząść.
<laughs> Nie no. Ja jestem pierdolnięty trochę na te tematy, ale to za dużo.
Po czym zapewne się uniósł i lewitował, bo ja to już słyszałem o tym kiedyś. Suddenly it took off in the direction of the cliff and after 3 minutes off.
Że od dźwięku wielotonowy.
Czyli nagle skierował się w stronę klifu i wylądował. Mnisi byli w stanie przesunąć 5 do 6.
Ty, ale <clears throat> przykładowo, jak widzimy na starcie, to gdzie to było? Te kamyczki, 11:39 jak coś. O, jeżeli to od samego dźwięku, od wibracji jakoś byłoby w stanie się tam trochę podnosić i utrzymywać w takiej formacji, to nie jest kwestia skali dźwięku i jakichś decybeli? Że jak wyskalujesz to tak ekstremalnie, że aż bębenki popękają albo jakieś niewyobrażalne ilości decybeli, to kwestia każdej wagi do podniesienia. Tylko no nie wydaje mi się, że byliby w stanie przeskalować to aż tak, żeby podnieść 20-tonowy jakiś blok. Jeszcze w tamtych czasach. Bo 13 bębnów i trąbki sobie przygrywane od mnichów.
Będę wam czytał. W roku 1939 szwedzki doktor
Dobra, na ratę oglądniemy. <clears throat> Styknie, zeżarłem. Wodę z ogórków wypiłem. Można zagrać.
El Pepe. El Pepe.